I teraz jest tak, że ci się automatycznie umowa przedłuża, wiesz? Nie musisz jechać. Znaczy, jechać, no. Pytać się, nie? O ofertę.
Atakujący.
To ci...
Wolne miejsce jest u mnie, Kfercik.
Atakujący.
Jestem.
To chyba będziemy wszyscy, nie?
Otwórz skład. Nie.
Jak? W atakujących będziemy, nie?
A jestem w obrońcy.
Ty też, Kutofik?
Ta.
Ja pierdolę. Ale syf. To jest minus duży tej gry, że nie można tak łatwo zmienić teamu. Co to tak wyje? Ej!
Co?
Co to tak wyje? Słyszycie?
Nie wiem. Nie, nic, nie, nic u nas nie wyje.
Ciebie w składzie pewnie.
Tak, ktoś na głosowym siedzi.
Jezu, jakiś debil miał... No właśnie. Uff. Co jest? Chcę zmienić na, na obrońcę.
Dwóch tu jest, w budynku.
Nie mogę.
No nie można, bo jest za dużo.
O Jezu.
Zaraz zmienimy.
Wy możecie zmienić na atakujących?
To my zmieniamy?
Nie, ono, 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 czekaj, czekaj chwilę.
Czego?
Tak mu napiszę.
O!
A ty przejdziesz.
On tak łazi za nami?
Za mną chodzi, bo u mnie jest znajomy.
Mhm. Ja pierdolę.
<laughs>
O! Zmieniłem.
Zmieniaj, zmieniaj.
Zamykaj team. <laughs>
Lok.
Locket. No problemo. <laughs> Chopper? O kurwa, co to tak wyjebało? Wylądował na latarni.
Standardowo.
Chyba retardowo. Ale chyba się zepsuł. Tak? Czy mi się wydawało? A, bił się na minę, dobra.
Z C K M-u wali respa.
Na latarni nie widzę nikogo.
Snajpera dostałem z latarni,
Jest.
A, jednak jest.
no.
Ale w oknie?
W samej górze.
Nie, na samej górze widzę. Dostał heada.
Nice.
Się jakiś brzydko zobaczył.
Chciałem się wystawić, żebyś zobaczył.
Ja sobie przeładuję. <laughs>
Ważne to, że zginął. Wow! Wali do mnie, nie wiem skąd, z dołu gdzieś. Z tego C K M-u chyba.
Z C K M-u wali.
Mhm. Czołg, tak? Nie. Coś pojechało, tylko nie wiem co.
Kład.
<laughs> Zabrał już.
Ej, czekaj, C cztery. Stój! To, ale będzie miał dawkę, patrzcie, tego najebał, Boże, ile to jest, dwanaście?
Am, ammo rzuć.
<laughs> Nie, bo ci tamten zniknął. O.
Oj, zabili mnie.
Dobrze, dobrze, że wkłada nie strzelił. By miał trzech od razu, kurwa.
No.
Albo i czterech, całą mapę by rozjebał. Ale beka.
Patrz jak mruga na tym, na radarze ten kład.
<laughs> No jeżdżąca lata choinka, kurde.
Tofik wsiadł.
Jedź.
Samobójstwo.
<laughs> Ale jaja. Dawaj tego chopera, trzeba go sprzątnąć.
Helikopter.
No widzę, ale ładnie wisi, a te cztery jakbym miał, żebym go chuja zorał. Wow, strzela do mnie. Granada. Skołoczna ja. <laughs> Teksty są kosmiczne w tej grze. Wyskoczył jeden. Jest przy pace, przy B, przy bombsite jest. Halo, dwóch, dwóch, będą, będzie plantował. Plantują. Tak, by the way. Jakby się ktoś pytał. Co ja robię? Rozbrajasz?
Ta, rozbrajam. Ale on coś ścina mnie. Zabili mnie.
Zabiłem
Mnie też.
Zabili mnie.
tego, co tam był. Granat jeszcze.
Zabił mnie.
Dobra, wybuchnie.
Czemu nikt nie rozbrajał?
Ja próbowałem, ale to jest dwóch na dole. Na górce. Dwóch. I tam jeszcze granatami spamowali, jak już miała paka wybuchnąć. Wiesz?
Z tyłu na respa się pcha.
No właśnie mówiłem, dwóch tam jest. Medyk i szturmowiec. Widzę, że jeden zginął. Najpierw trzeba tyły wysprzątać. Noż kurwa! Plecy, plecy.
Z tuby dostałem.
Jak mi z, A T, z R P G przykurwił.
Z tyłu jest dwóch.
No właśnie, jednego zabiłem, R P G mi przyjebał, ale ja go też zabiłem.
W tym baraku.
No i co, i wybuchnie? Ej, panowie. Nie jest to dobre.
No nie jest to dobre.
Na dachu, na dachu są.
Oznaczyłem ci, mówiłem nawet o tym.
Dobra, idę po nich, czekaj. Jeden leży.
Na latarni.
No jasny chuj, no moje pociski nie dolatują. Jest tam, gdzie C K M, w budynku poniżej, tam gdzie C K M, pod spodem. Na parterze, wybieg. Patrz, leci tam gdzieś, jest tam na bank, na bank.
Tuba.
Ale syf. Aż normalnie dziwne, że tak przegrywamy. No ale dobra.
To musimy utrzymać.
To będzie łatwo. Jak nie zaplantują z bugiem, to będzie łatwo.
A jakim bugiem?
No, że pod budynkiem plantujesz, nie?
Ale A!
Heli się nie wzniósł niestety.
No B! Plantujesz. Spod spodu, w wodzie będąc, no.
No ja wiem, podskakujesz. Nie, nawet nie musisz podskakiwać.
No nie mogę nikogo oznaczyć, no bez kitu. No widzę typa, nie mogę oznaczyć, ale syf.
Oznaczony na wzgórzu jeden.
Tam gdzieś snajper sra do mnie. Ja już nic prawie na oczy nie widzę. Już na węch strzelam.
W wodzie, w wodzie jeden, mało H P. W wodzie.
Idę, idę.
I na latarni. Na samym środku latarni stoi jeden.
Gdzie ten w wodzie jest?
Po lewej stronie całkowicie.
Dobra, już wiem. <laughs> Już mnie zajebał. A nie, drugi mnie zajebał. Z góry. Ciekawe jakim cudem. Pewnie trzy D spotting.
I nie mogłem biec, ty.
Jazda. <laughs> Nie mogłem biec.
SkowyT, zdejmij tego na latarni.
Nie widzę.
Na samym środku stoi.
Widzę. Hitmarker. Schował się, schował się, będzie czekał. Jest przy pace typ. Medyk, dostał heada. Podłożyli pakę. Od spodu podłożył.
Wiem, wiem. Rozbrajam się na górze.
Dobra, leży. Ten, co y, uzbroił, zginął.
Rozbroiłem.
Pięknie. Czekaj, tego snajpera chuja szukam, mam go. Jest dwóch snajperów w latarni. Jeden jest w oknie, na samym na samej górze, drugi jest na, na strychu. Kurwa, widzi mnie. Czekaj, daj, zaraz się nim zajmę. Kurwa mać była. Wszyscy naraz. Dwóch snajperów mają w latarni. Puszczam moździerz na latarnię, na górę. Wylądowali chopperem.
Puść. Gdzie?
Z tyłu. Biorę, ukradłem.
Kradnij i leć na latarnię. Możesz po mnie wylądować. <laughs>
Jest u nas jeden na respie mechanik. Walą do mnie. Z tej latarni. I coming for you. Wyskoczył z latarni. Dalej siedzi w latarni. Kurwy syn mały. Ale się zakampił. Zaraz mu tam wykurwię, nie bój się. Nie bój się, weźmiemy sobie większą lunetę.
Będzie w pakę strzelał.
Z czołgu?
Z B T R-a, no.
Czekaj, tylko tego snajperzynę zdejmę. No, pokaż się, misiu. Dostał jeden, co był w oknie, ale ten na górze dalej jest. Chujek. Czekaj, ja tam moździerz puszczę. Ja.
Zniszczony.
Pięknie.
Bo go zniszczyłem. <laughs>
Asystę dostałem.
Zabicie dwóch wrogów naraz.
Wzgórze czysto. Ten chujek tam dalej kampi, ten na tej latarni. Dwóch już. Co za debile, no popatrz. Spróbuję tam moździerz puścić. Poszedł. Zbiega mechanik, lewa strona. Oznaczony.
Pod paką jest.
Idę.
Teraz w wodzie stoi i patrzy się na pakę.
Nie ma nikogo pod paką.
U A V.
Zniszczenie.
Pięknie. Snajperów tam na razie nie widać na górze, Tofik. Gdzieś się zakampowali.
Jejku.
Czujnika nie mogłem rzucić. What the f... Jest dalej. Rozbrajaj, rozbrajaj. Rozbrajasz?
Dostałem.
Rozbroiłeś? Dobra. Osłoniłem cię własnym, własnym cyckiem cię osłoniłem.
Ja rozbroiłem. Jak mogłeś mnie osłonić własnym tyłskiem, jak ja byłem na dole?
A ja byłem obok ciebie?
Tak? O, poświęcenie, tak?
No co, jedzie czołg. Albo i już nie jedzie. Podłożyli pakę. Idę po tego typa. Dostał no-scope'a. Ale jest jeszcze gdzieś jeden. Gdzie? Po drugiej stronie, patrzy się na pakę. Wali stuby.
Ta, po drugiej stronie.
No, wali stópki na żywca. Amo sobie rzucił. Jest pro.
Podkładają B.
Luz. Kurwa mać, no co to jest do chuja? To jest bullshit, kurwa, panowie. Tak nie może być. Dobra, wybuchło. Dup.
Spoko, jeszcze mamy dwa, dwa, dwie paki.
Cztery. Sześć!
Dwie.
Jeden leży, le, prawa, lewa strona woda, tam jest jeszcze jeden.
Słabo.
Cztery paki jeszcze.
Cztery, no.
Wow, resp. Czy... No sam... No kurwa, skąd oni tam się wzięli już? Jaka bzdura, Boże. Chopper.
Strzałka siadła. Ma ktoś Gustawa, bo ja mam, to strzelam. Goodbye. Leży. Uszkodzenie pojazdu? No, rozbił się. Czołg jedzie. Tak? Dobrze słyszę?
Tak, tak, tak.
U A V rozjebane, bardzo ładnie.
Operator U A V również.
To jest kurwa tekst po prostu zajebisty. Operator również. <laughs> Ja pójdę na lewo. Na, na środku są, na środku są.
O, zabił mnie. Na środku, no.
Kurwa, idź, pedale. Idą lewą stroną. O Jezu. Co za nędza.
Gdzie jest czołg?
Po prawej stronie był. Już go nie ma. Został zutylizowany. Czekaj, Fikowski, rzucę ci... O kurwa.
Uff! Dużo jest na dole. Pod takim górką. Po lewej stronie.
Widzę, widzę. Widzę, widzę ich. Mam ich na czujniku.
No, rzuć tam cztery.
Nie dorzucę tam. Jeden leży. Granat. Tu się kurwa toczy do nogi normalnie. Przykleja się. Poszedł czujnik. Skołacz, no ja. Oznaczonych dwóch.
Jeden dostał ode mnie.
Bardzo ładnie. Dobrze jest, dobrze jest. Oznaczony jeden.
Już uciekli.
Mhm, mhm, mhm. Yy, jedzie B T R.
Czołg.
Czujnik. Oznaczony strzałką. Yy, lewa strona kład.
Z prawej trzech.
Zabity, ten kład zabity?
Nie wiem.
No, spamują tam.
Lewa strona.
Idę.
Zatrzymał się, żeby napisać, nie? Zabili go.
No!
Na kilka widziałem.
<laughs>
<laughs> Ale polewa. Gdzie ta lewa strona? Czysto.
Czołg z prawej, czołg z prawej, podjeżdżasz pod, pod tego, pod M-koma.
Biegnę, biegnę, biegnę. Widzę, widzę.
Już i jest jeszcze dwóch chyba tutaj wokół czołgu. Odwróć się teraz i biegnij. A to Tofik.
Zniszczony. Ale chyba wysiadł. Było fraga.
Cały magazynek wystrzelałem, no i gościu nie zginął.
Jest tam, jest, no. Inwalida. Leży.
O, znowu mnie wywali. A nie, już myślałem.
Czego? Co? Jak on to podłożył? Tofik rozbrajaj. Idą, idą, idą do paki.
Biegną. Kurna, zginąłem, no. Znowu. Biorę tego, mechanika.
Snajper, snajper, snajper jeszcze został. Dobrze jest. Dwóch, y, środk, środek. Został. Chyba wszyscy. Amo by mi się przydało. Dobra, nikt nie ma.
Masz, leży z tyłu.
Dziękuję ci, Tofikowski. Wiedziałem, że na ciebie można liczyć.
Z prawej strony dwóch.
Idę.
Ktoś do nich strzela właśnie.
Wrzucam tam czujnik. Pójdę na lewo. Zobaczyć. Co tam słychać.
Jest z lewej jeden na pewno.
Idę, idę.
B T R.
Znowu? Ej, idzie typ z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Jeszcze ten szturmowiec po prawej.
Ach, już kosa szła. U, zabił mnie. Malutko H P ma. dwanaście, lewa strona Tofik, gościu z Uzi. Bardzo ładnie. <laughs> Ze strzelby, tak? Podlufowej.
Ta, baniak dostał.
To jest po prostu kosmos. Puh! Nie ma typa, nie? <laughs> Sekunda. B T R, no. Już biegnę po niego. Zniszczony. Uszkodzony.
Kurczę, nie zdążyłem C cztery wysadzić, niestety. Tuba.
Yy, jeden chyba wysiadł. Tak, biegnie do paki. Patrz, bieg, przebieg koło naszego. Co za retard. Gdzie ty, misiu, biegniesz? No i mu kosy nie wbiłem! Ja pierdolę. Już była animacja, już nóż siadał, bo mnie zobaczył. Dobra, jest tam na górze kampi, po lewej stronie, po prawej. Jest koło paki już. Tofik, tofik. No, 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 no. Piękna kosa, kurwa.
Jeszcze jeden z lewej.
Piękna kosa, idę. Ale sfailowałem, mogłem po prostu go zabić, po prostu go zabić.
<laughs> A się pokusiłeś.
No niestety. Leży na środku jeden. Uuu. M dziewięć zrobiła swoją robotę.
Apteczka się przydała, szczerze mówiąc.
Nie mam. Ale mi spierdolił w ostatniej chwili.
Oznaczony z prawej.
Przez liście. Drzewo spadło na mnie. Gdzie jesteś, misio? Dobra, z prawej jest czujnik, widzę, że nikogo nie ma. No i co? I nagle się opór zrobił, chłopaki. Nie można wejść do bazy. trzy D spotting. Ech, myślałem, że pójdzie dalej. Snajperzyna. Moja niezawodna M dziewięć po prostu. Masakra. Wszystkich kosi.
Ja pier stuby, oczywiście. Z, z prawej strony za wzgórzami siedzą. Zaraz tam wejdę i ich wytnę tych kamperów. Po prostu.
Znaczy się zabijesz wszystkich. E, idzie do paki.
Zbase rape'uję ich.
Dobra, leży. Wykonasz baseraping.
Bo już mnie wkurza coś takiego ty.
To co mają zrobić?
Chodź to idziemy do przodu.
A nie mogę typa oznaczyć. Widzę go, a nie mogę go oznaczyć. Bullshit. Dostał. Trzy tikety. No, kto dostanie ostatniego fraga? To nie Qwert, bo pójdzie tam do nich. <laughs>
Dwóch to było, no.
Kurwa, z Gustawa na bezczelnego wali, no co za gość. Hitmarker. U, nie ja, nie ja.
Nice.
Nie ja.
Mój z granata <laughs> na farcie.
<laughs>
<laughs>
Dobry mecz, dobry mecz. Fajnie, fajnie.
No, punkt oporu był i nie przeszli.
O, idziemy atakować. To będzie szybki mecz.
Nie lubię tej mapy. No to słaba strasznie.
Najlepsza jest Vala, Vala Paris jest najlepsza po prostu. Najlepsza mapa.
Tak.
Najlepiej zrobiona i najlepiej wygląda.
I jeszcze Isla Inocentes lubię.
Isla jest też, no, pogrom.